Anna Mucha pozdrawia z egzotycznych wakacji i pozuje topless. Anna Mucha podzieliła się z fanami na Instagramie odważną fotką. Aktorka pochwaliła się zdjęciem z wakacji, a przy okazji wyeksponowała plecy i pośladki. Zapozowała ubrana jedynie w dół od bikini. Zobaczcie sami, Anny Muchy z pewnością nikomu nie trzeba przedstawiać. Aktorka rozpoczęła karierę jako dziecko. Od lat wciela się w rolę Magdy w uwielbianym przez widzów TVP serialu M jak miłość. Nie boi się także innych wyzwań telewizyjnych, pojawiła się m.in. jako jurorka w programie Drag Me Out. Można powiedzieć, że aktorka jest także influencerką. Jest aktywna w mediach społecznościowych, gdzie poza pokazywaniem kulis pracy, podejmuje też współprace reklamowe. Pokazuje również wycinki z życia prywatnego. Dzięki temu wiemy, że Anna Mucha uciekła od polskiej niesprzyjającej pogody i wypoczywa na wakacjach. Anna Mucha pozuje topless. Od kilku dni Anna Mucha pokazuje na swoim Instagramie kadry z wyjazdu do Ugandy. Widzieliśmy już nie jeden post przedstawiający zwierzęta. W czwartek postanowiła podgrzać atmosferę. Opublikowała relację ze zdjęciem, na którym pozuje topless. Aktorka stoi nad brzegiem basenu, tyłem do fotografującego. Odziana jedynie w dół od czarnego bikini i kapelusz zaprezentowała plecy i pośladki. Do fotki dołączyła założoną z instagramowych naklejek krótką wiadomość. Nie jest tajemnicą, że Anna Mucha lubi prowokować swoich obserwatorów w mediach społecznościowych, publikując zdjęcia, obok których trudno przejść obojętnie. Niedawno pałaszowała pajdę chleba ze smalcem, eksponując dekolt w garderobie.